Jeżeli jeszcze zastanawiacie się, co w tym roku słodkiego przygotować na święta wielkanocne, to ten sernik będzie na pewno strzałem w dziesiątkę. Puszysty kremowy środek na spodzie brownie, do tego polewa czekoladowa w dwóch różnych smakach. To nie może nie smakować. Zapraszam po przepis. Zaczynamy od przygotowania spodu brownie i masło z czekoladą rozpuszczamy, a następnie studzimy. Jajko z cukrem ucieramy za pomocą rózgi przez kilka minut ręcznie. Następnie dodajemy przestudzone, rozpuszczone masło z czekoladą i całość mieszamy do połączenia. Na koniec dodajemy mąkę, całość mieszamy tylko do momentu, aż wszystkie składniki nam się połączą i wylewamy na tortownicę wyłożoną na spodzie papierem do pieczenia. Całość wyrównujemy. Spód pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu sześćdziesięciu pięciu stopni góra-dół przez około osiem do dziesięciu minut i wyciągamy, kiedy będzie jeszcze tak nie do końca dopieczony. Następnie studzimy i przygotowujemy masę serową. W międzyczasie do piekarnika wkładamy blaszkę z wodą na dolny poziom. Do misy robota przekładamy kremowe serki śmietankowe. Następnie dodajemy skórkę otartą z pomarańczy oraz mąkę i całość mieszamy. Włączamy najwolniejsze obroty robota i całość mieszamy tylko do połączenia się składników. Następnie dodajemy cukier, cały czas mieszamy i pojedynczo wlewamy jajka. Po każdym dodaniu czekamy, aż to wcześniej dodane się nam rozmiesza. Następnie dodajemy śmietankę, ekstrakt waniliowy oraz sok z pomarańczy. Wszystko mieszamy tylko do połączenia się składników. Dobrze wymieszaną masę serową wylewamy na podpieczony wcześniej spód brownie i całość wyrównujemy.
Sernik pieczemy w stu sześćdziesięciu pięciu stopniach na funkcji góra-dół w kąpieli wodnej przez około półtorej godziny. Pod koniec czasu pieczenia śmietankę osiemnastkę, dżem pomarańczowy oraz cukier puder mieszamy na jednolitą konsystencję. Następnie sernik wyciągamy z piekarnika, piekarnika nie wyłączamy. Wcześniej przygotowaną masę wylewamy na górę ciasta i całość znowu wkładamy do piekarnika. Sernik dopiekamy jeszcze przez około dwadzieścia minut, masa na górze powinna być ścięta. Po tym czasie piekarnik wyłączamy, studzimy sernik przy uchylonych drzwiczkach, a po wystudzeniu wstawiamy na kilka godzin do lodówki. Czekoladę rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Gdyby były zbyt gęste, możemy dodać po łyżce oleju do każdej masy i następnie będziemy je wylewać na nasze ciasto. Wystudzony wcześniej sernik wyciągamy z formy. Najpierw wylewamy białą czekoladę na górę, a następnie w niektórych miejscach nakładamy czekoladę ciemną i szpikulcem od szaszłyków robimy fantazyjne wzory, tak aby wszystko ładnie się połączyło i były to oryginalne kształty. Sernik na chwilę wstawiamy do lodówki, żeby polewa zaczęła stygnąć. Następnie po chwili w lodówce możemy już dekorować nasze ciasto według uznania. Ja tutaj wzięłam sobie czekoladowe jajeczka, niektóre z nich, jak widzicie, potłukłam i położyłam obok tych w całości.
I w ten oto sposób nasz pyszny kremowy sernik jest już gotowy. Jak widzicie, robi się go raz, dwa, a smak jest naprawdę fenomenalny. Dzięki kremowym serkom, a nie serowi z wiaderka, ten sernik jest po prostu bardziej kremowy, puszysty, lekki. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Jeżeli tak, to proszę o łapki w górę. Nie zapomnijcie kliknąć też subskrypcji kanału. Zajrzyjcie również na mój Facebook i Instagram, gdzie też wiele się dzieje. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.